Jesteśmy już po zawodach Beskid Hero dwa tysiące dziewiętnaście. Wróciliśmy od razu w niedzielę, po trzecim dniu zawodów. Motocykle wstępnie umyte, części pochowane. Znaczy moje, tu jeszcze chłopaki nie podbierali, ale to w niedługim czasie. Najważniejsze, że jesteśmy cali, zdrowi, motory w jednym kawałku, praktycznie bez żadnych większych uszkodzeń. A jak widać, jakiś tam listek odpadł. Ja miałem to samo, no ale jakoś tam zdążyłem go zakręcić. Dyfuzory całe, zapasowe się jednak nie przydały, no ale mieć trzeba. Znaczy się warto mieć, nie tyle trzeba. I co miałem powiedzieć? Miałem powiedzieć, że oczywiście jak to Beskid Hero bez przygód się nie obyło, no ale tam powoli będziemy chcieli jakiś, jak będzie chwila czasu, wrzucić jakieś filmiki z prologów, z przejazdów. Nie wiem, jako początkujący kanał tam mamy ograniczone możliwości, jeśli chodzi o długość filmów, więc przykro mi, ale to będzie w częściach, w częściach ładowane, a później zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Każdy ujeździł ile mógł, każdy przyjechał wymęczony, ale jest to zmęczenie pozytywne, z uśmiechem na twarzy. Jedyne co zmienialiśmy to opony. No i co miałem mówić? No jeździliśmy na tych musach. Yy... Opony tylko zmienialiśmy raz. Yy, musy dla mnie ok, ponieważ wiadomo, na skośnych częściach yy, trasy, na poskosie, gdzie szło po przegóry, tublisy miażdżyły przewagą. Po prostu to się kleiło i oni jechali. Mi co chwilę koło uciekało gdzieś tam, może nie aż tak strasznie, ale uciekało. A natomiast yy, dlaczego jestem za, yy, ucieszony z tego powodu, że ja jechałem na musie? Bo w górę kleił okrutnie, nie było problemu, super softy dawały radę, Mitasa. A ilość kapci, które widziałem na tublisach, to jest masakra. Co ludzi naprawiało te koła, wiadomo, że kleiły, szły ko- z kosami, trawerzami, ale kapeć gonił kapcia. Nie wiem, tam chyba osiemdziesiąt procent ludzi jechało na tublisie, ale po drugim dniu, gdzie przyjechałem kompletnie wymordowany trzecie kółko i spotkałem tam gościa na mecie i pytam się go, czy też trzecie, mówi, że nie, że drugie, bo miał sześć razy kapcia naprawiał. No to jest czysta masakra. No ale ludzie w większości ryzykują, więc coś w tym musi być, nie? Ryzykują, jeżdżą. Jedyne co, co warto, to może jak najmiękcej, jak najmiększy, najmiękcej, nie mogę się wysłowić. Bardzo miękkiego z tego, sub, tego sub, yy, musa trzeba kupić. Bardzo miękkiego, bo nie każdy jest taki sam. Tutaj Marek ma tak miękkiego, że jednym palcem można go wnieść, wgnieść do połowy. Ja mam Michelina, brat też. No okej było, no. Nie było łatwo, ale to tam nigdy te zawody nie są łatwe.
Opony się w sumie sprawdziły tak Micheliny, jak i Maxxisy. Wszystko całe, wszyscy zdrowi. Były tam przygody, ja tam przeleciałem przez kierownicę. Brado mało nie wjechał do jeziora. Każdy gdzieś jakąś glebę zaliczył, ale wszystko w granicach jakiegoś tam rozsądku. Nik-, nikomu się nic poważnego nie stało. Więc myślę, że zawody jak najbardziej można zaliczyć do udanych. Do udanych i, i myślę, że każdy z nas jest zadowolony z tego. Ciężkie były, dobrze, że były ciężkie, chociaż te drugie kółka mordowały. One po prostu, jak jeśli się udało zrobić jakiś dobry czas w miarę na prologu i szło się gdzieś tam przodem, to potem zamykając pierwsze kółko, zaczynając drugie, wszyscy byli już na trasie i każdy ostry podjazd był całkowicie zastawiony. Po dwadzieścia trzydzieści motocykli grzebało się do góry. No i to też człowiek próbuje, próbuje, no to się przewraca, podnosić, podnosić. No rzeź kompletna, nie? To, to tam to nic bardziej nie morduje jak takie coś. No ale <laughs> każdy miał tak samo, to nie jest tak, że czy to spotkało mnie, czy któregoś z nas, czy Jacka, czy Marka. Każdy miał pod górkę i każdy jakoś dawał radę. Więc, więc, więc super. Zawody yy, zarąbiste, każdemu polecam. Wiadomo, klasa hobby, yy, tak jak mówiłem, nie można sobie to myśleć, że ja sobie gdzieś tam jeżdżę i więc jest klasa hobby, jest ok. W klasie hobby też jadą chłopy z metalu, po prostu ręce mamy z metalu, nogi ze stali, więc, yy, <laughs> więc lepiej się dobrze przygotować, bo konkurencja nie śpi, nie? Są mocni, tak jak mówiłem, nam nie chodziło o wynik, nam chodziło o czystą frajdę z jazdy. Myślę, że każdemu na tyle, ile chciał, to wystarczyło. Mi udało się zrealizować mój plan, do którego się przygotowywałem i dzięki Bogu udało się mi to. Znaczy dzięki Bogu oczywiście, jak i moim kolegom, którzy namówili mnie w drugi dzień jazdy na trzecie kółko. Bo chciałem zrobić całe zawody, czyli dwa razy prolog i po trzy, po trzy kółka danego dnia, ale w pierwszy, w drugi dzień zawodów, po drugim kółku umierałem. Po prostu byłem tak wymordowany tym, tymi właśnie podjazdami, gdzie nie dało się jakoś podjechać przez ilość zawodników na trasie, że leżałem normalnie bez tchnienia, bez sił. Ale Jacek z Markiem i z Pawłem po prostu namawiali mnie, namawiali mnie, jedź, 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 jedziemy, jedziemy razem i no i pojechaliśmy. I tylko dzięki nim udało się mi, udało się mi zrobić pełne zawody. No bo do tego też się przy-, przygotowywaliśmy, nie? Żeby nie odpuszczać, żeby jednak jechać. Więc za to im dziękuję.
Że mnie namówili i, i to jest właśnie w paczce siła, nie? Jakbym był sam, to bym pewnie się nie zdecydował, bo, bo no po prostu deka siły w sobie nie miałem, ale jednak minęło pół godzinki. No z, w miarę dobrego miejsca po prologu spadłem dosyć ostro na drugi dzień. W trzeci dzień udało się mi trochę odrobić, ale to, to jest nieważne. To jest nieważne. Ważne, że trzeci dzień się jechało pięknie, super była trasa odwrócona w stosunku do dnia y, drugiego. Jak już człowiek opanował ją mniej więcej, co jest grane, to, to drugie, trzecie kółko jechało się świetnie. Siły było mało, ale ona była cały czas taka sama. Gdzie na podjazdach po prostu na ręce dostały, czy nogi, czy na zjazdach, to już zaraz to odpuszczało i, i dało się jechać. Także po trzecim dniu byłem zmęczony, nie wymordowany, byłem zmęczony, ale oczywiście pozytywnie, z uśmiechem na twarzy. Fajnie, że organizatorzy yy, robią te zawody co rok, że nie odpuszczają, bo za rok też, jak Bóg da żyć, to będziemy chcieli tam uderzyć. Znowu przeżyć fajną przygodę, więc, więc myślę, że, że jednak ta edycja kolejna pójdzie i wszystko będzie dobrze. Jak na razie to będę kończył powoli. Trzeba, trzeba, jest dużo obowiązków koło domu. No i te filmy jakoś tam trzeba będzie poskładać, ale tak szybko to nie będzie, bo, no bo jest trochę pracy i tak ja, jak i, jak i moja żona, która mi w tym pomaga, też ma dużo zajęć, więc, więc na ile czas pozwoli, no tak, tak to będziemy wrzucać. Jak to zrobimy, skoro nie można tak, takich długich filmików jeszcze wrzucać nam, no to zobaczymy, nie wiem, żeby nie trzeba było dzielić jednego kółka na pięć razy. Może, może jakoś to przeskoczymy, będziemy widzieć. Na razie wszystko gra, wszyscy cali, ucieszeni, więc to się najbardziej liczy. No. To wszystkiego dobrego i powodzenia.